Cieszę się z każdego zwycięstwa, bo dają nam, kibicom, mnóstwo fantastycznych emocji i cieszę się, że każdy mecz przynosi im pozytywny rezultat. Mam nadzieję, że w następnym również będziemy mogli cieszyć się ze zwycięstwa. Aczkolwiek i tak już w tym miejscu, w tym czasie, w którym są, w tej rundzie, w której są w Euro, przysporzyli nam naprawdę bardzo dużo pozytywnych emocji.
To jest fantastyczne, jak te chłopaki grają. To jest coś cudownego. Błaszczykowski, Pazdan są jak moi bracia. To są po prostu geniusze, nie mówiąc o Fabiańskim. No przecież bez niego to by nie było niczego. Nie, jesteśmy naprawdę rewelacyjni.
Ostatni mecz w karnych to w ogóle emocje sięgały zenitu, ale no, grają rozsądnie, bardzo dobrze grają piłką. Ja jako laik nie znam się za bardzo na piłce nożnej, ale jest to przyjemne na pewno do oglądania. Nasi zawodnicy są też co roku coraz lepsi, podbijają różne ligi w Europie i z tego się musimy cieszyć.
Pierwsza połowa, no byłem pewien, że ja cię pędzę, pojedziemy z Szwajcarami troszeczkę łatwiej. Niestety w drugiej chłopaki się wzięli za siebie. A no karne wiadomo, taka trochę loteria, na szczęście gdzieś tam po rękach przeleciało, tutaj wpadło. Na szczęście ten jeden spudłował.
Poziom stresu w rzutach karnych jest podobny jak u nas w tiebreaku. No, musi nastąpić rozstrzygnięcie, więc u nas ten poziom stresu próbujemy jakoś też rozładować. Oni też na to jakieś sposoby mają. Nie było tego widać wczoraj, żeby ten stres dał górę.
Były takie głosy, że jesteśmy czarnym koniem, że my pokażemy na tych mistrzostwach, na co nas stać, że powoli będziemy się rozkręcać, ale Niemcy podobno w szatni powiedzieli do naszych chłopaków, że do zobaczenia w finale. I szczerze, ja w to głęboko wierzę.
Jesteśmy już tak daleko i tak sporo osiągnęliśmy, że teraz tylko się cieszyć i nie ma co malkomptować, <laughs> czy jak to się tam mówi. Jestem dumny, o, cieszę się, że w tych czasach doświadczyłem tego tak w pełni świadomy takiej cudownej reprezentacji. Boże, ale napierdziałem, co? W oponkę. <laughs> Do boju, kurcze pieczone, za Franka, za Frankowiczów.